Cześć! Dzisiaj nadszedł czas, ażeby przygotować sobie szynkę na święta. Realistycznie rzecz biorąc, ponieważ chcę, żeby ta szynka dość długo dojrzewała, nie będzie to szynka świąteczna, ale raczej noworoczna. Mam tutaj piękny kawałek, który wyciął mi rzeźnik jakby na moją prośbę. Tutaj mamy mięso i mamy także mięso ze skórką. Później Wam powiem, dlaczego ta skórka jest taka ważna. Ale teraz chciałam się skupić troszeczkę o peklowaniu, ponieważ chcę, ażeby ten schab był zapeklowany. Będzie to peklowanie metodą na mokro. Na mokro to znaczy, że użyjemy soli peklowej. Tutaj macie o soli peklowej film i będzie to w roztworze wodnym. Ile tej soli peklowej dodać? E, powiem tak, producenci zazwyczaj zalecają pięćdziesiąt gram soli na pół litra wody peklowej, cały czas mówię o soli peklowej. I to pół litra wody powinno wystarczyć na zapeklowanie około dwa i pół kilograma mięsa. No to jest mniej więcej taki kawałek, po prostu trzeba sobie zważyć. E, natomiast ja używam tej soli trochę mniej, używam ją za poradami portalu Wędliny Domowe i tam się daje pięćdziesiąt gram soli na litr wody, co daje czterdzieści gram soli na e, pół litra wody i to także wystarczy do właśnie takiego kawałka mięsa e, około dwa i pół kilogramowego. E, Ja będę robić tą zalewę taką metodą e, angielską, brytyjską, ponieważ przepis jest brytyjski, mianowicie będzie to oprócz soli peklującej i oprócz różnych przypraw korzennych dodatek cukru. Ten cukier właśnie ma również dostarczyć dodatkowych wrażeń smakowych, więc ta marynata będzie taka słodkawa, nie jest to może mm, taka e, typowa marynata szynkowa, wiecie, szynka babuni i tak dalej. To się będzie peklować przez jakieś dziesięć dni. Producenci zalecają siedem, dziesięć, czternaście, ja chyba będę robić to czternaście dni. Potem można to jeszcze zostawić, żeby dojrzało i taką szynkę będę piekła, bo to akurat nie będzie szynka dojrzewająca, tylko będzie to szynka dojrzewająca trochę i potem właśnie upieczona. I będę ją piekła, nacinała, będę jeszcze glazurowała dodatkową słodką glazurą, no ale to tak myślę, że za około trzy tygodnie, czyli w tej przerwie międzyświątecznej. Także to tyle. Zapraszam Was do zobaczenia, w jaki sposób właśnie można peklować. Jeżeli potrzebujecie informacji dotyczących soli peklującej, także mieszanek peklowanych, peklowych na sucho, to znajdziecie je również w linku. Do sczytania, miłego dnia, no i czy robicie jakieś wędliny na święta. Ok, najpierw pokażę Wam mięso. Jak widzicie, jest tutaj przyłączona także skóra, więc jeżeli uda się Wam dostać szynkę ze skórą, to gorąco polecam, bo jeżeli się to później wypieka, to taka szynka po prostu jest smaczniejsza, jest bardziej jędrna. No ja niestety nie kupiłam tego, po prostu rzeźnik mi wyciął na moje życzenie, nie jest to może najłatwiej wycięte, ale w każdym razie polecam właśnie tę część ze skórą albo o taką pytać. Ok, to jest tyle. I teraz będziemy przygotowywać sobie marynatę. Poczekajcie, zaraz wrócę, umyję sobie ręce, ponieważ wcześniej ta szynka po prostu polałam ją troszeczkę oliwą i miałam tłuste. Tak jak mówiłam, ja robię marynatę z litra według zaleceń wędlin domowych, natomiast producenci Peklosoli czasami zalecają marynatę z pół litra, także możecie sobie wybrać. Daję tutaj sól peklującą, tyle ile trzeba, to jest osiemdziesiąt gram na litr. Dodaję tutaj cukier, to jest cukier brązowy, trzcinowy muscovado, czy jak tam się nazywa. I dodaję trochę przypraw. Jeżeli chodzi o przyprawy, to ja lubię kolendrę, ziele angielskie, pieprz i tak dalej. To jest około jedna trzecia kubka. Teraz to wszystko mieszam, mieszam i czekam, aż się rozpuści. Jak widzicie, zobaczycie, mam nadzieję, ta marynata robi się bardzo ciemna właśnie dzięki cukrowi, takiemu ciemnemu. I teraz co będziemy robić? To już sobie poradzicie bez mojego filmu, tak? Jeżeli kiedy ta marynata się schłodzi, po prostu dodajemy ją do mięsa. Mięso przykryjemy sobie później jakąś taką folią aluminiową i wkładamy, kiedy już zalejemy mięso właśnie tą chłodną marynatą, bo ona schłodzi się za chwilę, możemy zrobić w mięsie kilka nacięć, po prostu żeby go nie oszczykiwać potem, także jedno właściwie wystarczy, może dwa. Dzięki temu ta marynata dostanie się po prostu także do reszty mięsa i przechowujemy go w lodówce. Można co dwa dni przewrócić z jednej strony na drugą, żeby zobaczyć, no i ile peklować. Generalnie no ja będę peklować tutaj przez czternaście dni, przepisy są różne, przez siedem dni, czternaście i tak dalej. Jest taka stara angielska zasada, która mówi, że na każdy jeden centymetr mięsa pekluje się przez jeden dzień, także możecie sobie to po prostu wybrać. Producent zaleca siedem dni, natomiast ja będę to robić przez dni czternaście. Także właściwie to tyle, jeżeli chodzi o pierwszy etap przygotowania tej szynki. Jedyne, co mi zostało, to po prostu zalanie jej schłodzonym roztworem. I potem będę ją przed świętami, ale raczej chyba, tak jak mówiłam, przed Nowym Rokiem, będę ją tak piec, jeszcze glazurować różnymi dobrymi rzeczami i tak dalej. Także to tyle, do sczytania. Hej! O, słuchajcie, udało mi się jeszcze zalać mięso właśnie marynatą. Także jedyne, co musicie zrobić i na co musicie uważać, to po prostu obliczyć ilość po prostu roztworu do wagi mięsa. I teraz tak, możecie jeszcze wziąć jakiś talerzyk, chyba nawet większy troszeczkę od tego, i tak to mięso delikatnie obciążyć, to jeżeli ono nie będzie wypływało na powierzchnię, to też wiadomo, że lepiej się... O, waga mi się włączyła. Że lepiej się zapekluje. Także jak to wszystko będzie chłodne, tutaj można przykryć folią aluminiową i ostrożnie włożyć do lodówki. Aha, no i mięso oczywiście dajemy na samo dno lodówki. Zawsze się tak daje na samo dno. No po prostu tak jest najlepiej, najbardziej higienicznie i też najbezpieczniej dla tego mięsa, bo widzicie, że to jest taki jednak większa część tutaj garnek potrzebny. Także to tyle. Do sczytania, do zobaczenia. Hej, hej. Wow. Chyba to jednak trzeba będzie.